Z całego serca popieram inicjatywę Wyspa Słodowa 7, w której aktywiści i po prostu mieszkańcy Wrocławia pragną zachować charakter miejsca. Chcą, żeby wyspa dalej służyła mieszkańcom, żeby była ich ulubionym, ukochanym miejscem i żeby kamienica, która jest jakimś takim sercem tego miejsca, nie została sprzedana w ręce dewelopera. Jeśli jest wciąż majątkiem miasta, to jest niezwykle cenne, to jest po prostu skarb, że miasto jeszcze posiada coś takiego i powinno po prostu zrobić z tego taki użytek, żeby służył mieszkańcom, bo jeśli jest miasto, to jest wszystkich, to jest wszystkich wrocławian, więc trzeba z nią zrobić to, czego sobie wrocławianie życzą. I trzeba się zastanowić w takim dłuższym dystansie. 7 milionów, za które ma być sprzedana, to są małe pieniądze tak naprawdę w skali wielkiego Wrocławia, które znikną bardzo szybko, a co będzie z tą wyspą, jeśli przekaże się na przykład aktywistom, twórcom, artystom i może być jakimś takim nowym sercem miasta. Popieram to w imieniu krakowian, aktywistów stąd, w imieniu Modrasze Kolektyw i Wodnej Masy Krytycznej. My tutaj w Krakowie też bardzo walczyliśmy niedawno i dalej toczą się te walki o nasz ukochany park, którym jest Zakrzówek, w którym tak samo po prostu pragniemy, aby to cudowne miejsce należało do mieszkańców, a nie do prywatnego właściciela. Jeśli miasto posiada coś jeszcze, ma taki majątek, to w żadnym wypadku nie może go roztrwonić.